Analiza indeksu wraz z marcową serią kontraktów. Witam Państwa 18 stycznia. Krótkie przypomnienie aktualnej sytuacji technicznej omawianych tutaj walorów. Tak naprawdę od dłuższego już czasu WIG20, zresztą jest to symptomatyczne również dla niemieckiego DAX-a czy S&P, te walory poruszają się w relatywnie wąskim obszarze zmienności. Układ boczny w przypadku WIG-20 rozwija się jednak w okolicy ważnego średnioterminowego oporu 2032-2046. Zresztą jest to również symptomatyczna sytuacja dla indeksu niemieckiego i po części amerykańskiego. Na razie nie odnotowujemy tutaj jakiegoś wyraźnego wzrostu aktywności podaży, tak jak sugerowałem przed momentem, zresztą widać to dokładnie na wykresie w skali dziennej. Mamy układ boczny w rejonie oporu 32,46. Sygnał negatywny pojawiłby się dopiero w momencie ruchu powrotnego poniżej strefy 1942-1960, to z punktu widzenia ujęcia średnioterminowego. Natomiast pierwsza zapora popytowa wytyczona na bazie horyzontu dziennego to obszar 1982-1986 i jak już też wielokrotnie podkreślałem, ten obszar określa nam, można tak powiedzieć, taką potencjalną przestrzeń dla ruchu kontrującego, który moglibyśmy w dalszym ciągu właśnie tytułować jedynie korektą w silnym trendzie wzrostowym. Sytuacja zaczęłaby się komplikować, gdyby jednak wydarzenia rozgrywały się poniżej strefy 1982-86. Byłoby to po prostu zaproszenie dla podaży do pogłębienia ruchu spadkowego. Tak więc na razie rzeczywiście nie możemy mówić o jakichś nowych wskazaniach technicznych. Podobnie wygląda to na kontraktach. Tu pamiętna czwartkowa sesja z punktem zwrotnym, jaki ukształtował nam się w przedziale 2042-46 i jest to tak naprawdę punkt odniesienia dla bieżących wydarzeń, bo ten opór został jakby potwierdzony i do tej pory nie udało się bykom sforsować wymienionej bariery podażowej. Jeśli spoglądamy na wykres intradayowy, widzimy, że istnieje możliwość ukształtowania się formacji trzyfalowej A, B, C, D. Oczywiście jedynie możliwość. Dla mnie takim sygnałem uwiarygadniającym właśnie wariant z ruchem ABCD byłoby przełamanie tej dolnej czerwonej linii kanału i pojedynczego zniesienia 14,6 ruchu wzrostowego, czyli mniej więcej poziomu 1999.
Wydaje się, że w takiej sytuacji rzeczywiście spadki powinny wejść w swoją kolejną fazę, a kontrakty przetestować obszar 79,83, czyli stosunkowo silną zaporę popytową, gdzie wypadają projekcje wspomnianego układu A, B, C, D. Gdyby rozegrał się scenariusz alternatywny w postaci przełamania wymienionego przed momentem węzła popytowego, moglibyśmy już wtedy mówić o relatywnie silnym, krótkoterminowym sygnale słabości, zapowiadającym jednak wariant kontynuacji przeceny na serii marcowej. Pozytywne wskazanie to oczywiście pokonanie węzła 42-46. Wtedy moglibyśmy spodziewać się kontynuacji ruchu z możliwością przetestowania obszaru 2076-81. W tej chwili, czyli mniej więcej o godzinie 13:18, rozwija się jednak ruch spadkowy na kontraktach, choć nadal utrzymujemy się ponad tą wewnętrzną zieloną linią trendu, respektowaną rzeczywiście już od dłuższego czasu na wykresie w skali 60-minutowej, więc to jest tak naprawdę pierwsze liczące się krótkoterminowe wsparcie. Większe znaczenie posiada jednak ta dolna linia, o której przed chwilą mówiłem, w połączeniu ze zniesieniem 14,6, czyli pułapem 1999. Kolejna zapora popytowa już no, jeśli mielibyśmy to ustawić w jakiejś hierarchii ważności, to już plasująca się zdecydowanie najwyżej spośród tych wymienionych przed momentem wsparć, to węzeł 79,83, zbudowany również w oparciu o projekcję potencjalnego układu A, B, C, D. Bardzo silna zapora popytowa, tutaj obóz byków powinien uaktywnić się, w przeciwnym wypadku moglibyśmy rzeczywiście już mówić o stosunkowo poważnym sygnale słabości. Indeks DAX bardzo fajnie jest tutaj respektowany cały czas obszar 11 450, 11 480. Mówiłem, że mamy taką podobną sytuację na indeksie niemieckim w relacji do indeksu WIG20 w układzie średnioterminowym, bo tutaj również rozwija nam się, teraz pokazuję wykres skali dziennej, układ boczny w okolicy ważnego, bardzo szerokiego korytarza cenowego 11600, 11785. Ten pierwszy negatywny sygnał pojawiłby się w momencie ruchu powrotnego poniżej strefy respektowanego w tej chwili wsparcia 450-480. Nie można wykluczyć, że dość szybko doszłoby wówczas do przetestowania węzła 11230, 11260. O tym już wielokrotnie wspominałem, o takiej możliwości rozwoju wypadków w Niemczech. No na razie jednak popyt zachowuje przewagę, bo indeks utrzymuje się ponad pierwszym wsparciem 450-400 80. Negatywny sygnał, czy też taki sygnał zapowiadający możliwość rozwinięcia się jednak korekty spadkowej pojawiłby się dopiero w momencie przełamania wsparcia 11 230, 11 260. I S&P w skali dziennej, tutaj cały czas też z układem bocznym rozwijającym się w okolicy węzła 2283, 85. Trudno zatem mówić o jakichkolwiek nowych kwestiach związanych z aktualną oceną techniczną rynku amerykańskiego, indeksu S&P. Negatywny sygnał pierwszy znaczący to dopiero pokonanie wsparcia 2233, 2237. Dziękuję bardzo.